Kolejny dzik brzoskwinka, tym razem już energetyk. I mamy tutaj dużo kofeiny, dwieście miligramów kofeiny, zero kalorii, zero cukru, witaminy z grupy B, makroskładniki oraz skład. Otwieramy, zobaczymy, jaki to kolor ma, bo tutaj już barwniki są. I próbujemy. Zobaczymy, czy smakuje tak samo dobrze jak ten nieenergetyk. W zapachu czuję już, że jest inny. No oczywiście kolorek jest. No i tutaj zapach jest inny. Wpada troszkę w pomarańczę lub mandarynkę. Tutaj ta brzoskwinia jest mniej wyczuwalna niż w tym napoju nieenergetycznym, który poprzednio piłem. Mniej mi on smakuje. Jest też troszkę mniej słodki, wydaje mi się. No ale ma też mniej smaku tego, tej brzoskwini. Tak jak mówię, trochę tak jakby wpadał w jakąś pomarańczę. Średni, powiem szczerze. Dużo lepiej smakował mi ten zwykły napój brzoskwinkowy, dzik. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Czy piliście jeden i drugi? A jeśli tak, to który wam bardziej smakuje? I pamiętajcie, łapka w górę, serduszko, obserwacja, subskrypcja. Na razie.